Siema, ja jestem Crisu, a to DayZ w MTA. Ty dostał, tu! Nie wiem, czy wiecie, ale jestem ogromnym fanem DayZ, wręcz koneserem tej gry. Przegrałem w DayZ wiele godzin, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać na MTA. Jestem mega ciekawy. Dobra, lecimy. Dobra, jesteśmy, zrespiłem się. I co teraz? O, jeleń! Mamy jakąś broń w ogóle? Jak tu się sprawdza broń? Ty, no jeleń nam ucieka! Ej, no jeleń, jeleń! No nie. Ty, myślicie, że tam będzie jakaś broń? O, cholera! O nie! O no i złamałem nogę. O kurde, to się niezły odcinek <laughs> zapowiada. Ty, krwawie, mamy jakiś bandaż? Którym tu się sprawdza w ogóle ekwipunek? O, mamy Makarowa. Dobra, mamy broń, ty. Zaraz upolujemy tego jelenia. Nie, no nie gadaj, że tutaj nic nie ma, ty. To nieźle, to złamałem sobie nogę tak właściwie po nic. Ty, w ogóle widzę, że tutaj mogę się ubrać w coś. <laughs> Co jest? Okej, mamy broń, mamy broń. Ciekawe, ile mamy pocisków, nie wiem. A 11, dobra. Tam widzę jelenia. Także misja jest taka, żeby upolować jelenia. Zobaczmy, czy no to nam się uda. No. Coś chyba sobie nic z tego nie robi. Dobra, może mu pójdziemy z noża wywalimy. No nie, no i znowu spadł. Chodź tu, gnoju. No i teraz do góry wchodzi, co jest? O dobra, mamy, walimy go, walimy go na dziurę. Dobra, ja pierdzielę, ty. Normalnie skurujemy go. Dobra, surowe mięso, dawaj do plecaka. O, tutaj jakiś koza biega. Dawaj, jeszcze kozę se oskurujemy. Ty, ktoś strzela. Ty, ktoś strzela, ktoś strzela, co jest? Dobra, wyjmuję od razu broń, w razie co. Zostały nam 3 pociski, ale jakoś damy radę. Zobaczmy, co tutaj? O kurde, karabin! Dobra, bierę to. Ekwipunek jest pełny. Dobra, jak coś wyrzucić? Kurwa, nie jedz tego! Nie jedz surowego mięsa! O kurde, jeszcze zombiak idzie do nas. Nie, no, jesteśmy w dupie. Dobra, zastrzeliłem go. No właśnie, i idą, dobra. Mamy 2 zombiaki, 2 pociski. Musi się udać, musi się udać. Dobra, dostał heada. Ostatni, ostatni, ostatni pocisk, ostatni zombiak. Pyk! O, dobra, już się bałem, że nie trafiłem. Dobra, jest okej, jest okej. No i się zaraziłem, no świetnie. Dobra, mamy miejsce na naszego karabina. A mamy! A dobra, widzicie, bo w normalnym DayZ to jeszcze trzeba, wiecie, osobno znaleźć magazynek, osobno lufę, osobno celownik, osobno wszystko trzeba znaleźć osobno. <laughs> A tutaj mamy od razu broń, jeszcze z magazynkiem, z amunicją. Dobra, to DayZ to dla jakichś nubków jest. Wow, dobra, mamy lepszy plecak. Ej, powiem wam, że już się wciągnąłem w to DayZ nawet. O, woda! Woda do picia. Kurde, ale jesteśmy już zarobieni. W DayZ to już byśmy zginęli z 30 razy na początku. Ogólnie to jesteśmy na obrzeżach Las Venturas, więc pójdziemy do centrum miasta. O cholera. Dobra, jednak nie pójdziemy. Najpierw trzeba ich rozwalić. Dobra, dobra, który pierwszy, który pierwszy? Tylko po kolei, żeby nikt 2 razy heada nie dostał. Chociaż w sumie nie dostaniecie, jak wam głowa eksploduje. <laughs> Dobra. Nie no, dla takiego profesjonalnego gracza DayZ, to co DayZ na MTA to jest banalnie proste. Ty, nie mogę skoczyć, bo mam złamaną nogę. O kurde, no to będzie problem. Ubranie bohatera. Dobra, ubieram. O chłopie, ty. Nie wiem, o co chodzi, ale założyłem jakieś inne ciuchy i mi się skin zmienił. Nie wiem, o co chodzi, ale okej. Nie no, nie gadaj, że nie przejdziemy, bo mam nogę złamaną. O, dobra, może rampą wyskoczymy. Ty, prawie się udało. O, towarzystwo. Headshot, headshot. Chłopie, ja się czuję bardziej jak w Left 4 Dead niż jak w DayZ. No, w normalnym DayZ to wiadomo, bym tak nie strzelał do tych zombiaków, bym oszczędzał amunicję, no ale tam jest ją o wiele ciężej znaleźć. No i też zombie są o wiele groźniejsze. O, chłopie. Czy to jest kij baseballowy? Tak, dobra, bierę. No i teraz to możemy się nawalać. To ja w ogóle cały czas krwawię, lol. Dobra, mamy jakieś szmaty? W sensie nie oliwkę Brazil, tylko takie real szmaty. Dobra, nawalamy z baseballa ich. No, widzę, że walka tutaj tak samo jak w prawdziwym DayZ, tak samo. O kurde. Oj, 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 dobra, dobra. Naciśnij klawisz Enter, jeżeli chcesz umrzeć. A jest taki przycisk w prawdziwym życiu? Ty, co jest? Ty, zombiakiem się stałem, co jest, kurwa? <laughs> Dawaj, bijemy się, ho, na solówę. Ty, dobra, bo nie wiem, co teraz. How can I die when I'm zombie? Jak się pisze zombie? Zombie? Chyba ta. Dobra, zrobiłem reconnecta na serwer. W ogóle widzę, że tutaj można sobie zrobić postać własną. Ciekawe, czy można sobie zrobić CJ'a. Niedostępny poziom 7. Tu się jakieś poziomy wbija? LOL. Dobra, bierzemy rudego i ciało sobie zmieńmy na... No, na taki świąteczny. Świąteczny sweter, niedługo święta idą, więc sam raz. Czy to jest Neymar? Nie, no to jest Neymar. Co ty, Neymar, robisz tutaj? O dobra, zrespiliśmy się w innym miejscu. No i nie mamy złamanej nogi, więc jest git. O, dobra, jesteśmy w San Fierro, widzę, już rozpoznaję te tereny. Zobaczmy, w śmietniku coś jest? Chyba nie ma. O, jest tu coś. <gasps> Samochód! Ty, wywrócony samochód. Nie gadaj, że mogę sobie nim jechać, tak o, odwróć samochód. Potrzebujesz podnośnik, dobra, to nie, nie, nie. A da się tutaj wejść? Wejdź. Nie, no, jakiś zombiak mnie bije, dobra, czekaj, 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 mordo, zostaw mnie. Ty, to jest dobra fura. Da się normalnie jeździć. No kurwa, no co jest, no i nagle te DayZ się cięższe zrobi. Kurwa. Dobra, okej, teraz trzeba znaleźć tylko patent, jakby to zrobić, żeby to auto wywrócić. Ale spokojnie, jestem doświadczonym graczem MTA. Doskonale wiem, jak działa tutaj fizyka w tej grze. Po prostu trzeba to auto, o właśnie, na taką górkę sobie tutaj dać i się auto odwróci. I będzie mieć, kurde, auto do lutowania. W oryginalnym DayZ ogólnie, jak masz auto, to jesteś królem życia, naprawdę. Tam auto to jest niezbędna rzecz. O! Proszę! O, dobra, dobra, ale już było blisko, już było blisko. Kurde, ale fizyka jednak na tym serwerze <laughs> dziwnie działa. Patrzcie. To auto się zachowuje, jakby jechało na lodzie jakimś. No dawaj, dawaj, dawaj. No nie, no dobra, nie damy rady, nie damy rady tego zrobić. Chyba jest potrzebny podnośnik faktycznie do tego.
Ły, kurwa, ale się przestraszyłem. Ja pierdzielę. Ale się przestraszyłem, ej, naprawdę się wystraszyłem. Myślałem, że to jakiś inny gracz jest. Ty, no aż mi się ciśnienie podniosło. Ogólnie to jest problem, bo już nie mam amunicji do broni. Także, no niestety musimy teraz nożem łowieckim się posługiwać. O, tutaj jakiś hotel, może tutaj coś będzie ciekawego. Dobra, hotu gnoju. Ale te zombiaki mocno biją w tym DayZ, no co jest? Dobra, zobaczmy, miałeś tutaj coś ciekawego? Ogólnie to jest problem, bo jestem chory i krwawię, a nie mam ani bandaży, ani antybiotyków. <laughs> Także chyba wyjebnik TV będzie grany tutaj, tak zwany. O nie, o nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie. Dobra, plus jest taki, że nie ma staminy jak w prawdziwym DayZ, więc można sobie biegać jak się chce. To jest akurat git. Jezus, ale się przestraszyłem. Proszę zaparkować samochód w pobliżu, aby zobaczyć dostępne usprawnienia. Okej, czyli normalnie tuning sobie możesz zrobić. To nieźle, to nieźle. Ty, mam 5 HP, jest niedobrze. Ty, może jak se zjem w sumie, to może mi się polepszy. No, polepszyło mi się o całe 2. Nie, nie, zostaw, zostaw. Piesio! Nie, nie, nie. Aha, ty, no nie wierzę. Pies mnie zabił. I się zrespiłem... Gdzie się zrespiłem? W Las Venturas. Okej, może być w sumie nawet git. Zostaw mnie, psychopatko, zostaw mnie. Dobra, ostatni strzał, no nie wierzę. Dobra, uciekamy, uciekamy. Nie ma co podejmować ryzyka. Powinniśmy właściwie to strzelać w ostateczności. O kurde. Oj, oj, co jest? Przez ścianę mnie biją? Co jest? Ha, i co teraz? Nie przeskoczycie? O kurwa, dobra, nie było tematu. Ty, w ogóle teraz ogarnąłem, że tutaj jest coś takiego, że można sobie odpalić. O, widzicie te kropki? Ty co? Czemu ksiądz mnie bije? Nie, i to dwóch. Zostawcie. Nie dam na tacę. Ty, ale w sumie oni coś mogą mieć dobrego. Ty, może by się opłacało w sumie jednego kropnąć. <laughs> Hehe, czajcie, bo kropidło kropnąć. A, nie dobra, nieważne. W każdym razie teraz te kropki na ziemi pokazują lód. I z tego co rozumiem, to zielone to jest gówniane, a czerwone to znaczy, że dobre. Ty, zobaczmy, co to za plecak. Ile on ma? 32 sloty ma, dobra, dawać mi go. O nie, spoko, spoko, mam plan, mam plan. Patrzcie to, patrzcie to. Jednego kropnę, pyk i wyciągam nóż. Dobra. Dobra, 9 HP, 9 HP i lecimy, lecimy i go <laughs> nie trafiamy. Dobra, czekajcie, czekajcie. W berkach chce się ze mną bawić, no stój tu, no. Kurde, bo to jest lepszy plecak, no daj mi go podnieść. No co jest? A kysz, dobra. Cik, cik. No i super, i GG. Dobra, teraz nas zrespiło w Los Santos. Ty, jakieś fioletowe rzeczy, ty, to może być coś dobrego tutaj. A, bo to jest jakaś baza wojskowa. Dobra, póki co to widzę tylko zombiaki. O, tutaj coś było. To mogą się wspinać za nami? Nie, no nie gadaj, że one mogą się wspinać. No to nawet w DayZ tak się nie dało. Ty, dobra, przecież ja mam broń, zapomniałem o broni. Dobra, łe. Łe, łe, łe. No. Aha, dobra, cofam to, co powiedziałem. To jest jednak cięższe niż DayZ prawdziwe. Dobra, jesteśmy w Los Santos, tylko że teraz z drugiej strony nas zrespiło. Dobra, tutaj jest jakiś wieśniok, strzelamy mu w łeb.
Nie trafiłem. Cholera. Aha, dobra, teraz nie możesz wejść. <laughs> Haha, dobra. Nie ruszaj się, nie ruszaj się, proszę cię. Nie ruszaj się. Pyk! Dobra, nie żyjesz. Ktoś tu był, bo zlutowane jest, także ktoś tutaj gdzieś musiał być. W ogóle ile jest graczy na serwerze? O cholera. Raz, dobra, dostał jeden. I pyk, kurwa. Dobra, drugi jest. Dobra, teraz jest taka misja, żeby przeżyć. Po prostu przeżyć. O, policjant. Dobra, to... O nie trafiłem. Fuck. Chodź tu, no. Raz. No co jest? Cholipka. No super, teraz to w ogóle jeszcze nas z innej strony zrespiło. O chłopie, to jest dopiero baza wojskowa. O kurde, ale tutaj mogą być dobre fanty. Dobra, coś tu leży, coś tu leży. Ty, ja się od razu może kucnę se. O, połóż się, dobra. Jak w sumie tak chodzimy, to nas zombiaki nie wykrywają, więc można w sumie całą mapę zlutować tak. Ej, dobra, to jest misja czołganie się. Nie, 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 gracz jest jakiś, kurwa. Co jest? Ty, gracz jest jakiś. Ty dostał, dostał, ty, tu jest jeszcze jakiś gracz drugi. No nie! Ja pierdzielę, nie wierzę, nie? Nie wierzę. Zabiłem chłopa, ty, to ten chłop może mieć jakąś dobrą broń. Proszę, dawaj broń, dawaj broń, dawaj broń, dawaj, dawaj broń, dawaj broń, dawaj broń. Nie ma broni. Ty, dobra, ale on jest chyba AFK. Dobra, bijemy go, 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 bijemy go. Pyk! Zabiłem go, zabiłem go. Ty, a czemu on nie ma broni? W sensie, on nie ma ekwipunku, jak go przelutować? Co jest? Aha. Zabili nas. Okej, okej. Dobra widzowie, to by było na tyle w sumie w tym odcinku. Mega mi się podobało, nie wiem jak wam, więc jeżeli chcecie więcej takich odcinków z tego DayZ, bo myślę, że to może być całkiem ciekawa seria, to weźcie tam, zostawcie jakąś łapkę w górę, jakiś komentarz, no i co, ja będę leciał, nara, trzymajcie się z fartem, wbijajcie na Twitcha, nara.